Hejka moi drodzy, witam się z wami już dnia 20. Matko, już mamy 20, jeszcze tylko 4 dni do świąt, więc mega, mega mało czasu. Ja wczoraj skończyłam ten szaliczek, ale zobaczycie sobie w shortsach albo na Insta, albo na TikToku, jak on wygląda, bo planuję nagrać filmik, bo już tam zaczęłam jakby z tego procesu tworzenia, więc taką jeszcze muszę nagrać końcówkę. Dzisiaj naszło mnie po prostu na ogarnianie, więc najpierw ogarnęłam tam na dole jeden pokój, teraz idę posprzątać u mnie w pokoju, bo aż wstyd się przyznać. Ale to już minęło 2 tygodnie od... Minęło 2 tygodnie od targów, a ja dalej... Dzwoni mi telefon. Zadzwonił do mnie telefon, dzwonił Damian, więc w międzyczasie jak z nim rozmawiałam, zaczęłam już zmieniać pościel i mówiłam wam o tym, że wstyd się przyznać, że minęły 2 tygodnie od targów, a ja dalej tego nie rozpakowałam. Więc dzisiaj muszę się tym zająć i stwierdziłam, że dzisiaj ogarniam trochę w moim pokoju, więc zaczęłam od zmiany pościeli od razu i teraz sobie to dokończę i nie wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć, ale widzimy się już za chwilę. Nie wiem, jak to się stało, ale zgubiłam gdzieś jedną poszewkę na poduszkę, więc <laughs> muszę poszukać. Nie wiem, jak to się stało, myślałam, że niosę całą pościel, tu się okazało, że nie, jest jakaś zbrakowana, więc idę poszukać, kończę i zabieram się za ten bałagan tutaj na dole. Muszę to wszystko pochować do mojej szafy, gdzie trzymam rzeczy, ale jeszcze wyjmę sobie torebki, bo dzisiaj planuję porobić trochę zdjęć, więc może wrzucę coś dzisiaj wieczorem jeszcze na stronę, bo chciałabym, żeby już tak mniej więcej w styczniu, na początku stycznia ruszyła moja strona. Myślałam o dacie 14 stycznia, żeby ruszyła moja strona, bo wtedy mam urodziny <laughs> i bym pamiętała po prostu, że tego dnia ruszyła strona i tak dalej, więc to też by było takie połączone ze sobą, prezent na urodziny. I nie wiem, bo akurat takie 2 tygodnie, pierwsze tego stycznia bym jeszcze sobie tam wszystko dopracowała. Teraz bym sobie porobiła te zdjęcia, powstawiała na spokojnie, jeszcze tam coś dopracowała tą stronę i myślę, że to by było dosyć ciekawe i taki jest to realny czas, gdy mogłabym otworzyć tą stronę, więc jak mi się uda, to zapraszam Was już 14 stycznia na wielkie otwarcie mojej strony internetowej, chyba że coś pójdzie nie tak, to będę Was informowała. Dobra, pościel już jest zmieniona. Okazało się, że przecież rzuciłam to wszystko na fotel i po prostu mi spadła jedna poszewka, więc no, ja tak się prezentuję. Jest to w ogóle pościel z Ikei, jakby ktoś chciał wiedzieć. Jest bardzo przyjemna i ładna i kolorowa. <laughs> Zabieram teraz starą pościel i akurat mi się już skończyło mi się już pranie, więc sobie to zmienię.
Tamto wrzucę do suszarki i wrzucę tą pościel moją i zabieram się za sprzątanie dalej. Kto tu sobie tak śpi, dzieciunia? Jak ona jest zmęczona. Zmęczona jestem. Tak. Francesca jest zmęczona. Ja idę posprzątać w pokoju, żebyś miała świeżą <laughs> pościel do spania. Pokój już ogarnięty, ale tutaj też jest niezły bałagan, więc nie wiem, czy też tutaj nie ogarnę, zanim zacznę robić zdjęcia, żebym miała swobodę. No i muszę dzisiaj jeszcze pozwijać włóczkę. Wczoraj sobie specjalnie zaczęłam, żeby o tym nie zapomnieć, więc dzisiaj, no zaraz pewnie zacznę to robić. Jest strasznie ciemno, więc musiałam aż zapalić światło, bo naprawdę jest masakra. I już porobiłam trochę zdjęć, ponagrywałam, także możecie wpadać na moje pozostałe konta oraz tutaj na shorty, żeby zobaczyć, jak wygląda właśnie ten szaliczek. Torebek jeszcze nie robiłam zdjęć, nie posprzątałam tutaj, ale teraz zabieram się za zwijanie włóczki, bo jednak jest to mi bardzo potrzebne, więc biorę laptopa, odpalam sobie dalej serial, który właśnie oglądam, The Bear na Disneyu i zabieram się za zwijanie włóczki, żeby dokończyć ten oto szalik, który robiłam już wcześniej. I co? I na razie nie chce mi się robić tych zdjęć, więc może później. I muszę poszukać jakichś pierścionków, bo widziałam taka... Jezu, ciężki ten laptop. Jest taka pani na TikToku, ona ma swój sklep z opaskami głównie. Nie wiem, czy coś tam jeszcze ma, chyba jakieś inne też rzeczy, nie wiem dokładnie, więc nie powiem wam, ale głównie te opaski są takie charakterystyczne i ona też dużo mówi o biznesie i tak dalej, więc ja ją często obserwuję i ona właśnie dała takiego tipa, że jak robimy zdjęcia, to też bardzo ważne są dodatki, więc ja muszę poszukać jakichś ciekawych pierścionków, może coś jeszcze znajdę w domu, może nie wszystko wysprzedałam na Vinted i porobię później dopiero jakieś zdjęcia, jak trzymam te torebki i tak dalej, ale wczoraj też odpadł mi jeden paznokieć, więc muszę używać mojej lewej ręki. No i też mam odrosty straszne, ale może jakoś się to ukryje, że paznokci nie będzie widać, a jednak tą dłoń z tymi pierścionkami jakoś fajnie tam ułożę, może jakieś bransoletki zobaczę. No i na mojej stronie też planuję w przyszłości dorzucić koraliki, bo też się tym zajmuję. Zawsze jak widzicie u mnie jakieś koraliczki tutaj, to wszystko jest robione przeze mnie. Robię też bransoletki, co pewnie wiecie, bo na shortsach Wam pokazywałam. Także myślę, że to też będzie kiedyś u mnie na stronie, więc zapraszam w przyszłości. I co?
No i zabieram się za zwijanie tej włóczki, bo tak jak mówiłam, jest mi bardzo potrzebna. Przygotowałam sobie już włóczki i zabieram się za robienie szalika dalej. Moi drodzy, znowu już jest późno. <laughs> Byłam z mamą na zakupach, kupiłam sobie outfit na święta i kupiliśmy jeszcze papiery do pakowania prezentów i przyszły mi dwie paczki, więc otwórzmy sobie. Nie jest tutaj nic specjalnego, nic takiego wow, bo w tej paczce... Jezu, jak oni to zapakowali. W tej paczce mamy tylko dwa opakowania nożyczek po dwie sztuki. Bo brakowało mi takich dwóch zestawów, żeby mieć ich aż 20. Także to sobie schowam od razu. A ta paczka to są włóczki, o których prawdopodobnie już Wam mówiłam, że zamawiałam na czapkę i szalik. Boję się, żeby nic nie rozciąć w środku. To jest faktura. A tu mamy 2, 4, 5 motków. I tutaj jeszcze jest szósty. I jest to Merino od Yarn Art. Ja już z nich robiłam czapkę i szalik, więc dlatego wybrałam znowu tą samą włóczkę i kupiłam ją w ogóle na Allegro, bo była najtańsza chyba tam, więc. Także będę się zabierała niedługo też za robienie czapki i szalika z tych włóczek, ale najpierw muszę skończyć szalik, który dzisiaj widzieliście, bo moja mama powiedziała, że na poniedziałek będzie już gotowy. Także zostało mi 3 dni niecałe, żeby skończyć ten szalik i mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie.
Także ja idę jeszcze robić trochę szalik. Zastanawiam się jeszcze, czy nie zrobić dzisiaj babeczek. Bo trochę mnie kusi, więc nie wiem, czy nie zrobimy sobie babeczki. No to teraz zabieram się za robienie dalej szalika. Kto ma nową zabawkę? Kto sobie wyciągnął nową zabawkę? To miał być prezent na święta. A ktoś sobie go sam wyciągnął z torby. Przyszłam na górę po taśmę, babeczki już przełożyłam i będę teraz chyba pakowała prezenty, moi drodzy. Tylko ja jestem całkiem średnia w pakowaniu prezentów. Niby to taka umiejętność trochę, bym powiedziała, artystyczno-plastyczna, <laughs> ale mi to średnio wychodzi, więc mam nadzieję, że mi wyjdzie, bo chcę spakować ja te prezenty. Późno zakończę na pewno tego vloga. Chciałabym, żeby był bardziej ciekawszy niż ten, co był wczoraj, bo wczorajszy był dosyć nudnawy, <laughs> przyznajmy to szczerze, a dzisiaj chciałabym, żeby więcej Wam coś pokazać i tak dalej, więc odpuścimy sobie robienie tutorialu na rzecz właśnie takich ciekawszych rzeczy dzisiaj, więc teraz zabieramy się za pakowanie prezentów. Babeczki już prawie zrobione i później dalej robię szalik. Mam tutaj jeszcze powycinanych dużo takich tych znaczków, które dodawałam jako moje ceny, ale one też fajnie będą wyglądały jako podpisy do prezentów, więc je też zabieram i poszukam jeszcze jakiegoś sznurka, tylko co by tutaj takiego było fajnego? Czy może wstążka? Mamy różowy papier, więc może wstążkę? Czy taki czerwony kordonek? No zobaczę, wezmę to i to.
Tu są prezenty, Barbara. Francesca uwielbia prezenty. I tu wszędzie są prezenty i ona jest w niebo wzięta. Moi drodzy, w tym filmie to już wszystko. Dzisiaj niestety nie wyrobiłam się z tutorialem, więc może jutro zrobimy sobie jakiś ciekawy tutorial lub pojutrze, bo jest weekend, więc może połączę te dwa dni ze sobą, chociaż czuję, że będą takie już solidne przygotowania przed świętami, więc będzie dużo roboty, więc <laughs> może pomimo tej dużej części z robotą i tak uda mi się nagrać dla Was jakiś ciekawy materiał. Zostało nam tylko 4 dni do świąt, więc naprawdę bardzo mało. Ja idę dalej pakować jeszcze prezenty, bo jednak pakowanie w papier nie jest takie proste. Jest to bardzo ładne, ale no muszę popakować niektóre rzeczy w pudełka, żeby później je owinąć tym papierem. <laughs> Więc no trochę mnie jeszcze czeka pracy i kończę jeszcze szalik, więc zmontuję ten film. Wiem, że będzie dzisiaj bardzo późno, ale no niestety tak wyszło, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Przysyłam buziaki, pa pa, do zobaczenia w kolejnym filmie.